Siemanko dziwadełka, z tej strony Thalas i jak obiecałem, będę codziennie przechodził kolejną fazę Ponurego Wilka. Jak się wczoraj okazało, miałem go cały <laughs> czas, bo go wcześniej kupiłem, ale w ogóle o nim zapomniałem tak naprawdę. E, fajny bohater, fajny, to mu trzeba przyznać. E, próbowałem tutaj przejść standardowym składem, czyli z Ikarusem, aczkolwiek niestety e, nie wyszło mi to tak, jak chciałem. Dlatego tak zastanawiam się nad właśnie jakimś innym bohaterem tutaj. E, I myślę, że ona nie byłaby takim złym wyborem Spopielaczka. Aczkolwiek, no zobaczymy, przekonamy się, bo Ikarus mimo wszystko ma to do siebie. Znaczy ogólnie Spopielaczka ma większy D P S, aczkolwiek Ikarus y, uderza po prostu w większą liczbę wrogów. Ale już na samym starcie widzę, oj, widzę tutaj, że nie, powinno być ok. Dobra. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, dobra. Pierwsza faza poszła szybciej, aniżeli właśnie... O, kurczę, nie trafię we wszystkich. No ale dobra, chociaż tyle. Dobra. Należy pamiętać o tym, żeby też oszczędzać tą primę i po prostu nie rzucać nią skillami jak wlezie. O, i tutaj właśnie stała się rzecz, której bardzo nie chciałem. Mianowicie została ogłuszona mm, moja obra. O, jak widzę, Spopielaczka też sobie nieźle radzi. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Bo jeżeli Prima po prostu nie wyleczy tutaj ludzi, to może być słabo. Zauważyłem, że wilk ogólnie ma dobre i ciekawe skille. To mu trzeba akurat szczerze przyznać. Nie jest to żaden bohater, którego bym na przykład w Koloseum sobie tutaj nie wziął. Tylko że no jest to, to płatny bohater, więc no nie oszukujmy się. Ale jednak no wydać tyle znowu hajsu, żeby mieć go na goldzie. Kurczę, nie wiem. Chciałbym bardzo dolecieć tam, ale dobra, spróbujemy tak. Musimy się pozbyć tego tutaj bęcwała. No i jak już się go pozbędziemy, to przybędą posiłki. Wilk ogólnie jest wytrzymały dosyć, więc powinien... O nie, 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 tylko jak Prima mi zginie, to będzie po ptokach. Dobra. Od razu praktycznie wlatujemy. Jak... O ja nie sięgnę.
No nie sięgnę. Dobra, to był mój błąd. Dobra, spróbujmy przejść na automaty. Zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że Prima mi tu nie zginie. Więc yy, mała diablica, jak widzicie, jak na razie. Prima została ogłuszona. No ale teraz uleczy. Spopielaczka ma mocny D P S. Okej, dobra, więc Spopielaczka, e, Wojowniczka Róży i Prima. Więc w każdym razie nic trudnego. Oczywiście dawajcie buble w górę, subskrybujcie i jak widzicie odzyskałem odrobinę mocy. No fakt, jeszcze tylko siedemdziesiąt milionów, ale no ale trudno. W każdym razie dzięki wam za oglądanie. Filmik będzie wrzucony od razu po zmontowaniu. Trzymajcie się, na razie to był Thalas i cześć!